Dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Kurde, moje włosy się nie układają za dobrze, dopóki się nie ubrałam, to było spoko, ale jak jeszcze chodziłam w piżamie, tylko e, bo wczoraj wieczorem mam włosy, więc ja zawsze jak myję wieczorem, to nie dosuszam ich do końca i potem jak kładę się spać, to biorę je tak bardzo do góry i wtedy e, one nabierają objętości i jak się budzę, znowu to będzie dyndać, to wtedy mam tutaj po prostu takie uuu, <laughs> fajnie to wygląda, a potem już oklapują. Zgrzeszyłam, bo kupiłam sobie kawę, więc mam trzy rodzaje kaw w domu, a kupiłam sobie kawę, ale po prostu zachciało mi się takiej zrobionej z takiego, po prostu inaczej, no. No bo mój mały ekspresik Lidlowy to jednak nie robi takiej super fancy kawy, wiecie, ona wystarczy, żeby sobie wypić kawę <laughs> w domu po prostu, żeby sobie zrobić, ale smakuje inaczej niż wiadomo z kawiarni, więc kupi-, kupiliśmy sobie kawę, Patryk sobie kupił jedną, mi słodką, bo ja lubię słodkie kawy. Dla mnie jak kawa jest zbyt gorzka, to wtedy jest za mocna i ja no nie przepadam. Więc tak, zgrzeszyłam. Plan na dziś jest taki, że muszę zrobić nowego Wattpada po angielsku, bo do publikacji angielskiej wersji naszej książki w duecie, więc tak, muszę z-, e, zrobić nowego Wattpada po angielsku, muszę zrobić nowe konto na e, TikToku po angielsku i muszę dodać trzeci chyba i czwarty rozdział poprawiony na Wattpada, żeby już sobie były gotowe, czekały, bo tak jest po prostu rozsądniej niż w ten sam poniedziałek, w który to ma być opublikowane, po prostu to dodawać, no bo to wiecie, można dostać szału, jak trzeba pamiętać o wszystkim naraz, a tak jest gotowe, wchodzę, klikam, publikuję i tyle. I dziękuję bardzo. E, widziałam, że ostatni vlog jakoś tak wybuchł, <laughs> no ja mam mało wyświetleń, ja wiem, ja w ogóle porzuciłam tego YouTube'a, wracałam, wychodziłam, wracałam, wychodziłam tak w kółko. Więc się nie dziwię, że te wyświetlenia takie są, jakie są, ale jestem bardzo wdzięczna, że ktokolwiek się interesuje, co się u mnie dzieje i że dalej oglądacie moje filmy, więc nawet te sto wyświetleń mnie mega cieszy, bo to jednak sto osób, które się interesuje, co się u mnie dzieje. Ym, także bardzo Wam dziękuję, ale widziałam, że właśnie wyskoczyło do góry, już teraz jest chyba dwieście siedemdziesiąt wyświetleń, gdzie wow, bo dodałam chwytliwy tytuł, ym, że będę miała operację. Ja nie wiem, jak to jest, mi się wydaje, że to jest operacja, bo jak miałam tę, tą wizytę u lekarza w zeszłym tygodniu, to była na, normalnie na tej kartce, y, z wizytą napisane pre-operation assessment, czyli jakby to jest operacja, ale znowu z drugiej strony nazywa się to surgery, więc może być zabieg, więc może być zabieg, operacja, jak zwał, tak zwał, w każdym razie ja się tego boję i to wcale nie był chwytliwy tytuł, po prostu tak będzie. <laughs> Więc ja się tego tragicznie boję i no nie chcę tego, ale mam nadzieję, że mi to pomoże, bo moje uzależnienie od kropli do nosa to naprawdę jest przegięcie.
W każdym razie, ostatnio zebrałam się w sobie i dopisałam trochę do rozdziału, do mojej historii, do tej, gdzie potrzebowałam sportową B M K. No i jakby to nie jest żaden spoiler ani nic, bo główny bohater w mojej książce jeździ sportową B M ką, ale nie będę wam mówić szczegółów, bo sama jeszcze ich nie znam. <laughs> W moim planie w głowie jest zupełnie, jakby jest jedna rzecz, która myślę, że się wydarzy, ale jeszcze nie dotarłam do tego momentu w książce, żeby to napisać. Więc może się wydarzyć wszystko, bo moi bohaterowie są tacy, że oni sobie żyją własnym życiem. I często nawet ja nie mam pojęcia, co się wydarzy dalej w książce. Mam ogólny zamysł tego, jakbym chciała, żeby wyglądała, ale często idzie to po prostu własnym tokiem i tyle. I tak samo jak w, na-, w naszej książce w duecie też pierwotny zamysł to się w ogóle wzięło od piosenki. U mnie się to wzięło. Słuchałam sobie piosenki i mówię: Asia, ja wymyśliłam coś takiego, podoba ci się? I ona mówi, że tak. I właśnie od jednego pewnego zamy-, zamysłu na początek książki tak naprawdę zrodziło się to, że teraz ona wygląda trochę inaczej niż planowałyśmy pierwotnie, a mamy szesnaście rozdziałów, a poprawiamy cz-, szósty już chyba teraz. E, więc i to jeszcze nie jest koniec książki, to jest jakaś jedna trzecia książki. Myślę, że rozdzielimy ją na dwie, ale to jeszcze nie wiem. Zobaczymy, może będzie to jedna część, a potem druga część, a potem trzecia, a piąta, dziesiąta, nie wiem. W każdym razie właśnie tak jak mówię, że nasi bohaterowie, moi, nasi żyją własnym życiem i często trzeba za nimi podążać, bo, e, coś tam gdzieś inaczej powiedzą, coś gdzieś inaczej pójdą, pojadą, e, pyskną komuś i fabuła się cała zmienia. Ale to jest bardzo interesujące, mnie to fascynuje i słuchajcie, ja mierzę bardzo, bardzo wysoko. I chociaż może to nie zajmie mi jednej książki, to ja wiem, do czego ja dążę. I na przykład widziałam dużo motywujących historii. To się tyczy na przykład u mnie książek, ale do Was to się może tyczyć, to może być takie przesłanie do czegokolwiek w życiu, co chcecie. Słuchajcie, ja jestem na wielu grupach na Facebooku, wielu grupach zagranicznych, polskich, jak jakieś takie Writers Helping Writers, albo Writers Community, albo różne takie inne rzeczy. W Polsce takich rzeczy nie ma, bo ludzie cię zjedzą za wszystko, ale na zagranicznych ostatnio ktoś dodał post, że zajęło mu to, uwaga, dwadzieścia lat, kilka rejections, czyli że e, odmów z wydawnictw i teraz jest best-selling author e, i on, i jego powieść będzie miała ekranizację. Po dwudziestu latach prób i po wielu e, nieudanych propozycjach wydawniczych. Widzicie, więc nie wiadomo, co się stanie za dwadzieścia lat. A może za dwadzieścia lat moja któraś książka zrobi wielki boom, ale nie można się poddawać, tak? A może to będzie za rok, a może to będzie za pięć lat, nie wiadomo. Więc nie można się poddawać. Jeżeli macie cel jakiś określony, najlepiej mieć ściśle określony cel. Ja mam ściśle określony cel, ja mam swoją wizję, to wszystko jest takie srutututu pierdolamento i na przykład dwa lata temu, trzy lata temu ja się zagłębiałam w ym, Rozwój osobisty. Ja robiłam kurs i tak dalej. I powiem Wam, że wtedy na początku, jak zaczynałam, to byłam, miałam strasznie zamkniętą głowę, że to tylko jest takie gadanie i tak dalej. Ale im więcej na przykład ja sobie afirmuję, tym więcej rzeczy o dziwo dzieje się w moim życiu. I to nie tylko tych dobrych, bo im więcej się stresuję i sobie myślę, że kurde, no nie, może dostanę jakiegoś takiego złego maila albo coś, to ja dostaję tego złego maila. Może nie w ten sam dzień i nie w tą, wiecie, za dziesięć minut, ale no, dzieją się takie rzeczy. Także tak, taki jest plan na dzisiaj. A w ogóle, jeszcze zaraz sprawdzę wszystko w domu, czy mogę to zrobić i pojadę do sklepu, bo... Pojadę do sklepu po co? Bo wrzucili do Dunnes Store szkolne ubrania. I one są dużo tańsze niż w takim sklepie z uniformami. I na przykład bluzy i tak dalej, to dzieciaki będą potrzebować z logiem. No to tam muszę kupić. Logowane. Ale na przykład czerwone bluzki, takie polówki, to one nie są logowane, więc mogę je kupić tak naprawdę gdziekolwiek tylko chcę. Więc zamierzam pojechać i zobaczyć, popatrzeć, może tam są już szkolne buty jakieś. A buty to raczej w innym sklepie kupimy, ale warto zobaczyć. I to też pewnie nie teraz, tylko przed, przed całą szkołą, ale rozeznać się nie zaszkodzi, prawda? Skarpetki do szkoły. Sześć, dziesięć i polówki. Jezus, powiem wam, że posłanie dziecka do szkoły to nie jest taka tania sprawa i taka prosta. Właśnie wróciłam z Dunnes Store i to no, jest ta, jeden z tańszych sklepów, bo normalnie go miała kupować w takim Uniformity, tutaj się to nazywa taki sklep u nas w mieście, to właśnie mam cennik <laughs> i za, y, po prostu za jedną bluzkę dałabym sześć euro, a tutaj za trzy pak dałam, nie wiem ile, gdzieś tam mam paragon, może sześć euro za trzy, a nie za jedną.
Te ceny to są po prostu kosmiczne, kosmiczne i wydałam tyle kasy, a nie mam nic. Czuję się, jakbym nie miała nic. No mam spodnie, bluzki, to spoko, no bo tego muszę mieć więcej, no bo przecież nie będę prała codziennie i tak dalej, wiadomo. E, ale jeszcze muszę mieć e, takie sweterki z logiem szkoły, więc też nie kupię po jednym, no bo będzie to brudne. Więc sweterki z logiem szkoły dla jednego i dla drugiego, bo nie wiem, czy wam mówiłam, ale o mój Boże, Emi zaczyna szkołę. Ja nie wiem, jak to się stało, ona ma już prawie pięć lat. Coś tam trochę nakupowałam. Dwie torby, znaczy tak się wydaje. W jedną by się zmieściło. Zaraz wam pokażę, co mam. Walczę z pamięcią w telefonie, bo ciągle mi wyskakuje, że mam pełną sześćdziesiąt cztery gigabajty w iPhone'ie. To jest po prostu masakra, bo iPhone zapisuje jakieś cookies i jakieś, e, jakieś te dokumenty i w ogóle i nie da się tego usunąć. Tak jak na przykład w Androidzie można to wyczyścić i macie zero. Tak tutaj nie ma takiej opcji. Wiem, że w piętnastkach już chyba jest, ale ja nie mam. Mam jeszcze stary telefon. W ogóle kusi mnie tak mocno, żeby kupić sobie piętnastkę. No bo ja jednak używam telefonu codziennie i używam go do Instagrama, do promowania książek, do e, nagrywania vlogów, do, w ogóle do wszystkiego tak naprawdę. Ja nie tylko dzwonię i piszę z telefonu, tylko do wszystkiego. To jest moja praca. Ja nawet książki na tym piszę czasami, więc potrzebuję chyba nowy telefon, ale tak się bronię. Dobra, pokażę Wam, co kupiłam. Nagrywałam przed chwilą, myślałam, że się nagrywało, ale wyskoczyło komunikat, że jest pełna e, pamięć znowu i się nie nagrało, a rozpakowywałam zakupy. Ale zrobiłam tutaj tak ładnie na kanapie. Don't mind e, kota kłaków, bo jeszcze nie odkurzyłam, dopiero pojechałam do sklepu, zaraz będę odkurzać, ale nieważne, możecie zobaczyć, co kupiłam za osiemdziesiąt euro. Także tak, jestem trochę załamana, bo ten paragon, no jest tutaj sporo rzeczy, no wyszło osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Pokażę Wam, co kupiłam. Wzięłam sobie taką bluzkę na promocji. Siema kot. E, bluzkę na promocji, bo fajna mi się wydaje. Tutaj tak na biust to leci i nie ma żadnych ramionczek, jest, znaczy nie ma rękawów, jest na ramionczka. Zobaczymy, jak pięć euro. Myślę, że będzie spoko, tak żeby na siebie zarzucić. No i teraz fun part. To nie jest cały uniform. To jest połowa uniformu, więc tak. E, Aleksowi wziąłam spodnie. Emilka spodnie nosić nie będzie. Ona może tylko sukienki albo takie spódniczki. Ale e, doradzane jest, żeby dziewczynki małe, takie zwłaszcza w pie- na pierwszy rok szkoły, miały taką całą po prostu długą sukienkę, a nie spódniczkę. Więc tak, trzy pary spodni na siedem osiem lat, bo Aleks nie jest jakoś szczególnie wysoki, ale nie jest też jakoś najniższy, nie był najniższy w całej klasie. Jest taki po prostu normalny na swój wiek. E, więc przymierzył przed chwilą i są troszeczkę nawet takie mm, przylegające do stopy, więc myślę, że będą idealne. Także trzy pary, e, wzięłam od razu więcej, bo te są slim. E, no i mój Aleks jest szczuplutki, więc one bardzo dobrze na nim leżą, a mam takie nieodparte wrażenie, że jakbym kupiła je na przykład w koniec sierpnia albo na początku września, to mogłoby już ich nie być i byłyby same takie szerokie, co nie wygląda za dobrze na nim, no i też nie jest zbyt wygodne. Więc wzięłam od razu więcej. One kosztowały chyba tylko dziesięć euro.
O, nawet mniej, nawet proszę bardzo sześć euro, więc cudownie, bo to jest naprawdę dobra cena, a te większe chyba kosztowały dziesięć, no bo to zależy od rozmiaru. Także jedne ma większe już na później, a te teraz po prostu są idealne. Dobra, dalej, nie rozwodząc się. Emilka będzie miała taki sam kolor jak Alex i ja głupia, słuchajcie tego. Jak Alex wyrastał ze swojego uniformu, jak był właśnie mniejszy, to ja po prostu go oddałam, a drugi wyrzuciłam. A przecież mogłam pomyśleć i e, że Emi będzie mogła go używać, ale nie pomyślałam, więc teraz musiałam kupić na nowo. E, dostałam też jakiś od koleżanki, muszę zobaczyć. Um, mam nadzieję, że będzie dobra, jak nie, no to będę musiała kupić, ale to tym się będę martwić kiedyś. <laughs> Taki na P E i w ogóle, i te bluzeczki. E, no ale kupiłam bluzki przynajmniej, więc uwaga, pokazuję dalej. Ok, więc tak, mają taki sam kolor, będzie się mylić w praniu, no ale trudno. E, Emilka na cztery pięć, jeżeli będzie potrzebować większych, to je po prostu kupię już tam z biegiem czasu. Na razie te są dobre. E, Aleksowi na siedem osiem kupiłam jedną, dlatego że on ma z tego roku, e, bo mu kupowałam nowe, więc e, on ma, tylko że gdzieś po prostu w praniu się zapodziały, więc będzie, będzie trzeba poszukać i je wyprać, e, ale trzy nowe i tutaj też na osiem dziewięć już na później, żeby miał, to jeść nie woła. E, I nie wiem, ile one kosztowały, znajdę na Paragonie, bo te nie mają tutaj ceny, także Dunnes Store polecam. E, wszystkie rajstopy były już wyprzedane, w ogóle będę musiała szukać znowu. Rzucili cały, e, cały regał po prostu rajstop i takie maciupkie na dwanaście osiemnaście miesięcy są, a takich dużych nie było, więc tak, ona będzie mogła mieć czarne albo granatowe. Wzięłam na pięć sześć i to ostatnie jakie były, nie wiem nawet za ile, za sześć euro, za dwie pary, więc myślę, że spoko. Na pewno będę musiała dokupić więcej, na pewno. I chcę kupić e, i czarne, i granatowe, żeby po prostu sobie mogła wybierać. No niby to musi być uniform, ale wiadomo, e, skoro można mieć dwa e, kolory do wyboru, to niech sobie kobieta wybierze. Tak, pełno kłaków, ale one się wbijają niestety. Tutaj mówiłam, że muszę odkurzyć. <laughs> Don't mind. E, tutaj mamy takie wysokie skarpetki na... E, aha. A nie, to są Alexa. <laughs> Tutaj mamy wysokie skarpetki, właśnie myślałam, że wzięłam zły rozmiar. E, o, jakaś nitka. Tu mamy wysokie skarpetki, bo e, też mogą. I jeszcze mogą takie mm, za kostkę z takimi falbankami. I chciałam jej wziąć, ale nie było e, w ogóle żadnych, żadnego rozmiaru, także myślę, że jeszcze nie mieli dostawy. W każdym razie takie zwykłe, e, takie high knee. Myślę, że nie high. Odwrotnie powiedziałam. Proszę bardzo, pięć. Na razie spoko, wystarczy. Mam nadzieję tylko, że rozmiar jest dobry, bo to dwadzieścia siedem ona ma teraz, rozmiar stopy dwadzieścia siedem, a te są do trzydziestu, więc mogą być troszkę za duże, ale mniejsze byłyby za małe. Więc takie problemy życiowe, proszę bardzo. Aleksa zwykłe czarne skarpetki, bo on zawsze chodzi w jakichś kolorowych, bo ja mu zawsze kupuję <laughs> kolorowe. To jest mój błąd, także ma w tym roku pierwszy raz chyba w życiu czarne skarpetki do szkoły, proszę bardzo. E, takie podkoszulki wzięłam, nie wiem, czy się sprawdzą, e, ale jakby było chłodniej czy coś, no to myślę, że pod uniform No bo żadnej bluzy mieć nie może, tak? Musi mieć uniform, więc myślę, że takie, e, niech było to drogie, cztery euro, proszę bardzo, jedno euro za jedną sztukę na cztery pięć lat. Myślę, że też się przydadzą. Fajnie, że te wszystkie rzeczy mają wieszaczki, zaraz jej powieszę w szafie i to wszystko będzie przynajmniej w porządku utrzymane. No i teraz tak, dwie rzeczy, których nie mogłam po prostu nie wziąć, nie mogłam. Moja córa już teraz wie. Moja córa już teraz wie, że będzie musiała wiązać koniecznie włosy do szkoły, no bo takie są wymagania. E, więc już ją teraz przyzwyczajam i uczę i zawsze e, jej wiążę włosy i ona nawet sama wymyśla fryzury i jak ja coś jej wymyślę fajnego, to ona: o wow, możesz mi zrobić taką jutro albo do przedszkola, więc na pewno jej się to spodoba, jak zobaczę, co jej kupiłam. Więc tak, pierwsze co są dwie takie czerwone gumeczki. No popatrzcie, przecież to jest cudowne, to jest piękne, cztery euro. Mam nadzieję, że się nie poniszczą zaraz i się nie porozklejają, bo widzę, że to takie... W sklepie tego nie zauważyłam, ale to takie trochę tutaj klej jest. No. A tutaj takie zwykłe opaski. Myślę, że też będą fajnie wyglądały, na przykład jak będzie miała dwa warkoczyki, albo dwie kitki i z tych kitek warkoczyki, albo jakąś inną fryzurę. trzy euro, także jedna sztuka, jedno euro. Myślę, że super. One są takie fajne, materiałowe, mięciutkie, więc nawet nie będzie tego czuła na włosach. A równie dobrze można też to użyć jako taką mm, gumkę. Tak jakby, że mieć normalną gumkę i taką tutaj fajną to właśnie owi-, owi-, owinąć sobie. O, proszę bardzo, tak. No, także tyle z moich zakupów. No i jeszcze trzeba kupić inne rzeczy.